Radio Solidarność było pomysłem i twórcą tego Radia Solidarność był Henryk Gontarz. I to pierwsze radio, pamiętam, jak ja się tylko ujawniłem, to Heniek przyszedł do mnie i mówi, że coś takiego ma, ale to radio to był zwykły nadajnik na radio. Trzeba było mówić ludziom, że będzie o tej godzinie nadawania radio i tak dalej. Heniek powiedział, że on nie ma komu kto nagrać i pierwszą spikerką takiego radia była moja siostra, z którą Fredek Bondos nagrywał audycję i to radio było nadawane.
Jak siostra się nazywała?
Moja siostra nazywała się Bogumiła Górka. I ona była tą pierwszą spikerką. Natomiast to prawdziwe radio na telewizję to jest radio, tutaj mętlik zrobię w głowę, bo to nie jest dzieło, całkowite dzieło Irka Haczewskiego. To pierwsze radio to jest dzieło Irka Haczewskiego. Bez Irka nie byłoby Radia Solidarność. Bez Irka. To Haczewski zrobił Radio Solidarność. Natomiast Haczewski nigdy nie był ani koordynatorem, ani jakimkolwiek człowiekiem, który decydował, robił, organizował. Kompletnie. On był wykonawcą nadajników. To radio zostało przez przypadek u nas, te nadajniki. Przez przypadek to dzięki Wojtkowi Samolińskiemu i właśnie Danusi Winiarskiej, którzy przechwycili, to cała historia tego przechwycenia, tego transportu tych nadajników, trzy nadajniki i Wojtek, one miały być odesłane do Krakowa. I Wojtek mi o tym powiedział. Ja powiem, w żaden sposób, Wojtek Samoliński, nikomu nie będziesz odsyłać. My spróbujemy to u siebie. I ludzie z zakładu nad tym pracowali, niestety nie tego. I rzeczywiście trzeba przyznać Haczewskiemu, oddać jego rolę. On stworzył nadajniki Radia Solidarność. Ale to, że Radio Solidarność nadawało w Poniatowej, bo ono w Poniatowej nadawało, to jest kwestia tego, że przyjechał z Poniatowej do pana Soli jego brat rodzony i ja się z nim spotkałem z taką, on z propozycją, bo stracili łączność z informatorem. I ja musiałem nawiązać nowe łączności, ja o tych wszystkich rzeczach wiedziałem, w związku z tym ja jemu powiedziałem, a może byście radio nadawali? A czego nie? To mówię, zorganizuj ekipę. Ja ci dam radio. I Irek zrobił to radio, pojechał przeszkolił, Mirek Sola, syn Jana Soli, jeździł. Ja nagrywałem kasety, dawałem te kasety Soli, Sola jeździł do Poniatowej, nadawał. W Świdniku po wpadce pierwszego nadajnika Heniek Gontarz został jakby z boku Radia Solidarność.
Dalej radio, bo ja załatwiłem następny nadajnik. Irkowi dałem następny nadajnik i ten nadajnik otrzymał już Bolek Kaczmarczyk z synem Waldkiem i jeszcze wcześniej nadawał z nim troszkę Krzysio Gość i kto? No, wyszło mi z pamięci jego nazwisko. W każdym razie najdłużej operatorem Radia Solidarność w Świdniku to był Bolek Kaczmarczyk ze swoim synem Waldkiem. Ja im dawałem kasety. Bolek nie życzył sobie, żeby Gontarz z nim miał jakikolwiek kontakt, bo wiedzieliśmy, że za Gontarzem chodzą esbecy. To Radio Solidarność od Bolka zabrałem i dałem w ręce agenta SB. <laughs> Ale na usprawiedliwienie mogę powiedzieć tyle, że gdyby to radio zostało jeszcze raz u Bolka nadane, dziś wiem, wtedy nie wiedziałem, ale dziś wiem, że byłby atak na jego dom, tam gdzie mieszka Waldek, i SB miało za zadanie rozwalić cały dom, ale znaleźć nadajnik Radia Solidarność. Działało od 83 roku do tej ostatniej wpadki u Zunia, to jest 88 rok. To było lato 88, chyba wpadka to była w lecie. W lecie była ta wpadka. Tak, bo ja to przyjechałem, wpadłem do nich, właśnie miałem kasetę, tak, bo wtedy nagrywał dla nas taki nauczyciel polskiego z Lublina, jego Wojtek załatwił Samorymski, nazywał się Andrzej Niewczas. I on mi nagrywał kasety. Ja przywoziłem te kasety, dawałem tu Zuniowi, Zuń miał nagrywać. Ja pojechałem do Andrzeja, Andrzej mówi, nie mam audycji, Andrzej, bo zepsuł mi się magnetofon. No i ja, ponieważ tu wiedziałem, że Zuń wszystko przygotowuje na nadanie audycji, musiałem powiadomić, że nie mam kasety. No i nie zachodząc do domu, autobusem jechałem, wysiadłem koło targu, a Zuń mieszka tutaj niedaleko, za szkołą tutaj tą liceum. I wchodzę, oczywiście esbecy mnie hapi. <laughs> I ja się patrzę, za chwilę wyciągają nadajnik. I tak się skończyło Radio Solidarność. Także to taka była sytuacja z tym Radiem Solidarność.